Pierwsza zima Maxa z Kubą była dla nich obu czasem prawdziwych odkryć. Śnieg pojawił się nagle, przykrywając świat cichym, białym puchem. Gdy Kuba wybiegł przed dom, Max najpierw niepewnie postawił łapę na zimnej powierzchni, po czym zaszczekał z radości. Skakał, tarzał się i próbował łapać płatki śniegu pyskiem, które delikatnie opadały mu na nos. Kuba śmiał się głośno, a Max, widząc uśmiech chłopca, jeszcze bardziej się rozkręcał. Razem budowali śnieżne fortece, rzucali się śnieżkami, choć Max zamiast rzucać, łapał je zębami i biegał z nimi wokół podwórka. Czasem zastygał z nosem w śniegu, węszył tropy i odkrywał zapachy, których nigdy wcześniej nie czuł. Po powrocie do domu Kuba owijał Maxa ciepłym kocem, a pies przytulał się do ciepłych nóg chłopca i zasypiał, mrucząc pod nosem. Ta zima była magiczna. Max czuł, że każdy dzień przynosi coś nowego, a bliskość Kuby sprawiała, że nawet największy mróz nie był straszny. W śniegu, w śmiechu i w cieple rodzinnego domu Max odkrył, czym jest prawdziwe szczęście.